Siemaneczko wszystkim, z tej strony Torgus, a wy oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w Outlast na ślepo. Tak, yy, po długiej przerwie wracamy do tego horrorku. Ym, I na wstępie muszę podziękować Sherly za to, że udostępniła mi tę grę na Steamie i dzięki temu teraz wy możecie oglądać ten materiał. Więc mam nadzieję, że już teraz bez przeszkód uda mi się zakończyć tę serię. Lecimy więc dalej. Ja już tutaj nie pamiętam zbytnio, co tu się działo. Pamiętam jedynie, że cały czas yy, chodzimy po tych obskurnych kanałach. I wcale mi się to nie uśmiecha, powiem wam szczerze, bo tu jest ciemnica. Yy, gdzie były zadania? Pod tabem chyba. Tak, znajdź wyjście z kanałów. Pozdro. Yy, tak, tutaj jest strzałka. Prowadzi nas tam yy, do bloku administracyjnego, więc tam się będziemy kierować. Zobaczmy jeszcze, ile mamy baterii. Mamy trzy baterie, tylko trzy baterie. To będzie dramat, bo ja pewnie z trzema bateriami nie dam rady tutaj przeżyć w tych ciemnościach. Dobra, w takim razie idziemy. Idziemy naprzód, zobaczymy, co na nas tutaj czeka. Boże, te kanały, nie no, już mi się słabo robi na samym początku. Czy tu się coś stanie? Tam już jest ciemno, widzę to. O kurwa. What the fuck, ktoś tu idzie. Ja pierdzielę, uciekaj. What? What the fuck? Co to za muzyka była i światło latarki? Czy ktoś tu idzie? Jezu, nie jestem przyzwyczajony do takich gier, tym bardziej po tak długiej przerwie. Ja tu zaraz się obsram. Jezu, ja nie chcę tam iść. Tu są jakieś drzwi. Aha, tam jest jakieś ciało. Okej. Siema. Aha, czyli tam... Dobra, nie ogarniam, co to było w ogóle. Koleś, masz jakieś zwidy i tyle. Tu jest wyjście, ja chcę wyjść tędy. <laughs> Czemu ja muszę po tych kanałach... O, bateria jest. Okej, cztery baterie, już nie jest tak źle. Czemu ja muszę po tych kanałach tutaj chodzić? No kuźwa. Dobra, otwieraj te drzwi. <gasps> Siema.
You, you don't have to be scared of me.
I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Boże, ja też nie wiem, jakie eksperymenty on przeprowadzał, ale ja chcę uciec, uciec z tego miejsca. Po prostu nie chcę tu być ani chwili dłużej. Dobra, jakaś notatka nam się tutaj dodała chyba. Eee... Czekajcie. O Jezus Maria. Te już czytaliśmy, więc ja sobie je podznaczam. Przynajmniej tak mi się wydaje, że je czytaliśmy. Wernicke nie żyje. To jest chyba teraz ta najnowsza notatka. Przybywający tu obłąkani wiedzą, że doktor Wernicke nie żyje. Jeden z nich zapytał mnie o eksperymenty, które zmarły lekarz przeprowadza na żyjących pacjentach. O co chodzi z tym projektem Walrider? Walrider to się chyba powinno czytać, tak. Boże, ja zawsze mam problem z tym słowem. Eee, a dokumenty... Tak, to też wszystko czytaliśmy, ja to sobie podznaczam. Dobra, żeby mi tu nic nie przeszkadzało. I w takim wypadku schodzimy niżej, rozumiem, tak? No spoko, zanurzymy, zanurzamy się jeszcze bardziej w te kanały. Wcale mi się to nie podoba. What the fuck? Jaka woda czysta, kuźwa. E, male ward i female ward. E, dobra. Czy tu coś jest? To jest zapewne zamknięte, tak. Myślałem, że klamki nawet nie ma, ale jednak była. Mm. W takim razie idziemy do oddziału dla mężczyzn, tak? Male ward. W tamtą stronę. Jezu, muszę... What? What? Co to było? To to ciało spadło stąd? Czy ja muszę brodzić w tej wodzie? Co to jest, kuźwa? Jezu. O fuck. Sami zobaczcie, to jakieś robaki. O fu. Dobra. W sumie wcale się nie, nie, nie dziwię. Boże, ja nie potrafię się wysłowić, jak ja się boję. I przepraszam was też za wszelakie bluzgi, które będą lecieć w tej serii, ale po prostu jak ja się boję, to tak reaguję. Jezus Maria. No tak, wiadomo dlaczego tak woda ma taki kolor. O Boże, zobaczcie, co tu się dzieje. Kolejne ciało. Tu się zaczyna robić ciemno, co mi się wcale nie podoba. O kurwa! Co to było? Ja pierdzielę. Coś tam chodzi chyba. Coś tam zeskoczyło.
Jezus Maria, nie trząś mi się i nie sap, bo jeszcze bardziej się boję przez to. Nie wstaniesz mi, mam nadzieję. O nie, dobra, jesteś bez głowy, więc raczej mi nie wstaniesz. Przestań mi sapać. I co to niby było? Yy, że niby ta głowa? A niby skąd ona spadła, bo nie, nie ogarniam. Skoro tu nie ma żadnej dziury w suficie. Dobra, otwieraj. Aha, zamknięte. Czy ja mam tam wejść? Spoko. No kucaj. Jezus Maria, aż mi ciary przechodzą po prostu. Ja chcę wyjść z tych kanałów. Jak najszybciej chcę wyjść z tych kanałów. Jezu, no bez trybu tego nocnego tu nic nie widać. What? Ja się boję, że tu zza rogu coś mi wyskoczy. Są dwa przejścia, what the fuck. Gdzie ja mam iść? Chyba że one prowadzą do tego samego pomieszczenia. Tak, zapisywanie. Czy ja tu wskoczę? Okej. Czy to przejście tu prowadziło? Tak, okej. Czyli nie muszę tamtędy iść i sprawdzać go. O Jezu, dlaczego tu jest tak ciemno? Tu są jeszcze jakieś drzwi. Otwórzmy je w takim razie. <gasps> Ja pierdzielę! Zawał. <clears throat> Boże, aż się zakrztusiłem. Zawał na miejscu. Weź, idź z tą girą, przytrzasnę ci ją. Masz. Ja pierdzielę. Dobra, w takim razie musimy iść tędy. Dobra, ja chcę jakieś baterie, bo ja się tu będę... What? What? Dobra. Jezu, ja muszę do tej wody wskoczyć? Nie. Byle tu tylko nic nie pływało, błagam. Tam coś jest. Tu też mamy jakieś przejście. Tak, już mi mryga bateria, niestety. Tu nie ma chyba przejścia. O, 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 tu się coś świeciło. Bateria, okej, jest. Mamy pięć, aczkolwiek zaraz będziemy mieli cztery, bo będę musiał tę wymienić. E, chyba tu nic nie ma, stamtąd przyszliśmy, więc chyba musimy iść tam. E, tylko czy ja tam wejdę? Wejdę, okej.
Nie no, kolejne brodzenie w wodzie, serio. Yy... Jezu, jakie odgłosy w ogóle, wymień tą baterię. Póki co tu się to... Yy... Nie no, nie mogę się wysłowić po prostu, jak się sram. Póki co tutaj się nic nie dzieje, ale zapewne to jest cisza przed burzą. Tu nic nie ma. Czy ja dobrze zrobiłem, że tu wlazłem na górę? Może tam coś na dole było. Kolejne ciała, kuźwa. Standard. Tak, i kolejne brodzenie w wodzie. Czy tu coś jest? Nic tu nie ma. Jezu. I wyjdźmy z tych kanałów. Błagam. Ja chcę koniec tego dziadostwa. <gasps> Jezus Maria, coś skoczyło! Wła- właź tu, właź! Kurwa mać, co to było? Zesram się tu zaraz. Czy to było jakieś ciało? Czy to... Aha, dobra. Weźcie mnie nie straszcie i z niby skąd to spadło? To jest dziura? Nie wiem. Jezu. Dobra, chłopie, ty masz jakieś zwidy. Idziemy dalej, kucaj. Zapisywanie. Kuźwa, tu nic nie widać. Ja pitole. Gdzie mam iść? Weźcie, no po prostu... Słyszę! Słyszę łańcuch! Ja pitole, tu gdzieś gruby chodzi. Ja w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Co to za pomieszczenie jakieś wielkie? Dobra, będę się tu tutaj poruszać przy ścianie. O mój Boże, nawet nie wiecie, jak ja teraz się boję. Mm. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Kuźwa, słyszę ten łańcuch. On gdzieś jest tam. Nie wiem, ja nie chcę tam iść. Dobra, idźmy w drugą stronę, błagam, wymień tylko tą baterię. Jezu, słyszę go gdzieś tu. Ja zejdę tu zaraz na zawał. Słyszę nawet jego oddech. Ale zapewne trzeba gdzieś iść tam. Tam, gdzie ja stałem przed chwilą, bo zapewne on pilnuje tam jakiegoś przejścia. Jezus Maria, ten łańcuch, ja pierdzielę. Jak słyszę ten odgłos, od razu mi słabo. Czy on idzie za mną?
Oto jest pytanie, gdzie on jest w ogóle? Słyszę łańcuch, ale nie wiem, gdzie on jest. To jest jeszcze bardziej przerażające. Zdecydowanie wolałbym go widzieć. Jezus Maria, dlaczego? Kto to wymyślił po prostu? No posrało. Kuźwa. Takie duże pomieszczenie, ja mam tu znaleźć wyjście, mając trzy baterie i jeszcze... Tam coś jest. I jeszcze mając tę świadomość, że tutaj chodzi grubas, albo cokolwiek, ale to chyba grubas, bo zawsze... Słyszę łańcuch. Tam się coś świeci takiego. Yy, tylko ja nie wiem, czy ja mogę tam bezpiecznie podejść. Czy nie. O kurwa. Nie, ja tam nie idę. Ja tam nie idę. Czy ja mogę biegać w tej wodzie? Gdzie chodzi ten zasrany mutant? Nie, ja się stąd nie ruszę. Nie ma bata nawet tak. Czy on idzie w moją stronę? Czy ja mam tylko takie wrażenie, że on idzie w moją stronę? On jest gdzieś chyba tam. Bo jak tu mam odwróconą kamerę, to słabiej słyszę ten łańcuch. Dobra, nie słyszę łańcucha, idziemy. Idziemy. Tu jest... Coś tu jest, drabina jakaś, ale jak mam się tam dostać? Jezus Maria, jak się przestraszyłem. Yy... Oj, są jakieś schody. Kuźwa, słyszę łańcuch. Wypieprzaj. O kuźwa! Nie! Zobaczył mnie? Jezus Maria, skacz! O kurde! Zawał. Zawał! Ale wydostaliśmy się stamtąd. Czy on tu wskoczy za mną? Nie. Nie ma bata nawet takiego. To jest kolejny mutant. Ale dlaczego muzyka się nie wyłącza? Wyłącz się, głupia muzyko. Jezu, mam dwie baterie. Jak ja to przeżyję? Byle tylko więcej takich akcji nie było, bo ja naprawdę zejdę na zawał. To była chyba najgorsza akcja do tej pory. Najgorszy moment w Outlaście do tej pory. Po prostu jeszcze tak mi nigdy serce nie waliło podczas tej gry. Oh my god. Dobra, on tu nie wejdzie. A dlaczego mam cały czas... No, w końcu. Wyłączyłaś się, głupia muzyko. Weź mnie tylko denerwowała. Siema. Ty mi nic nie zrobisz, mam nadzieję. Dobra, w takim razie idziemy. Male ward. Czy jakbyśmy... Udało nam się wyjść już z tych kanałów, czy jeszcze nie?
Dobra, idziemy. What the fuck? Ja pierdolę! Kto tam biegnie? Otwieraj. What? Kto mi to zamknął? Co za... chamstwo w ogóle. Przecież te drzwi były otwarte, tamten gość mi je zamknął. No co za... Popapraniec. Gdzie ten... Nie skomentuję tego, powiem wam szczerze, bo... Przed chwilą leciał na mnie jakiś psychol. I teraz już go tu nie ma. Czyli on tu gdzieś chodzi, tak? Powiem wam, że zaczyna się robić coraz gorzej. I ja nie wiem, czy ja <laughs> dotrwam do końca tej serii w takim wypadku, bo jeżeli tak będzie tutaj co chwila, to po prostu naprawdę. Ja zejdę tutaj na zawał, autentycznie. Jezus Maria. Gdzie on jest? Czy to znów była jakaś zwid... Nie wiem. Znów jakieś zwidy miałeś, chłopie? Czy naprawdę ty go widziałeś? Ja nie wiem. Ja już nie wiem, co mam myśleć podczas przechodzenia tej gry. Tak, słyszę coś. Mail ward. Aha, siema, to ty byłeś? Weź nawet na mnie nie patrz. Albo to ten był. I on ma jeszcze pałkę. O nie, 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 mnie tu nie ma. Ja tu tylko sobie przejdę po cichu. Okej, nie zauważył mnie. Uff. Chyba sobie kurwa kpicie. Bo już nie mam innych słów. Przepraszam was za te bluzgi, ale naprawdę, dlaczego znowu te kanały? Ja myślałem, że to już jest koniec. Dlaczego znowu te kanały? Ja pierdzielę. O Boże. Czekajcie, ja sobie stopera nie włączyłem. Ja nie wiem, ile ja nagrywam, bo chcę odcinki takie do maksymalnie pół godziny. Albo po prostu do tego momentu, do którego dam radę. Bo jak będę się za bardzo bać, to po prostu wyłączam i tyle. Dobra, idziemy dalej. <gasps> Siema, widziałem cię. Tak, i ja muszę tam iść, bo tu żadnej innej drogi nie ma. Spoko. Spoko, lubię to. Nie ma to jak podążanie za psycholami. Czemu tu jest ciemno?
Czy wy to słyszycie? Czy wy słyszycie te dźwięki? Ja pierdzielę! Nie mam ochoty tam iść. Naprawdę nie mam ochoty tam iść. Jeszcze tu jest ciemno i dwie baterie mi zostały. Okej. I gdzie niby ten mu- mutant, znaczy mutant, psychol zniknął? Może gram w Dead Space'a i teraz na wszystkie takie poczwary mówię mutanty. What? What? Co się stało? Zapisywanie, no spoko, ale co się stało? Oj, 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 spadki klatek jakieś. Mm, tu jest jakieś przejście, ale co mamy tutaj? O kuźwa! Czy wy to widzicie? Boże, ile tu jest ciał, jakieś muchy latają, flaki, f- o fu! Nie no, po prostu nie skomentuję. Dobra, jakaś notatka nam się pojawiła, tak? E, notatki. Uczta dla much. Ścieki już chyba bardziej cuchnąć nie mogą. Setki ciał stłoczone w jednym miejscu, tysiące much. Czy to jest właśnie wyjście, o którym mówił kaznodzieja? Oh my god, nie no, to jest chore. Zdecydowanie nie chcę dołączyć do tego grona tam. Chcę stąd wyjść żywy. Yy, tutaj, tak? I co, wychodzimy z tych kanałów? Błagam, błagam. Okej, nowe zadanie. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. Spoko. Czyli zakończyliśmy jakby zadanie wydostań się z kanałów. Jest git. I mam nadzieję, że już więcej do tych kanałów trafić nie będziemy musieli. E, tu jest... Tu jest jakieś przejście. E, przytrzymaj lewy przycisk myszki i idź do przodu, by pchać. Okej, no. Pchaj to. No kuźwa, pchaj to! A może... A nie, dobra, w tą stronę. W tę stronę, przepraszam. E, I co, mogę przejść, tak? No to wbijamy. O nie! On się rusza? Tak, rusza mu się ta gica. On wstanie. Jak nic, on wstanie. Won? Jezus Maria. Zamykaj te drzwi. Zamknij te drzwi. Ale ciszej mógłbyś to zrobić, a nie tak głośno. Tu coś jest?
Kurde, baterie. Baterie, ja potrzebuję baterii. Tak, już mi mryga druga niestety. Tu jest jakieś wejście. Aha, zamknięte, spoko. Dobrze wiedzieć. What? What? Co się dzieje? Siema. <gasps> Nie, on tu nie wejdzie, nawet nie ma bata. Przecież tam jest ta szafka zastawiona. Czy on żyje? Żyje, fuck, boi się. Nie wejdziesz tu. Ja ci nie odsunę tej szafki, nawet o tym nie myśl. O, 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 tu coś się tu świeci. Bateria. Okej. Ym. Czy to był gruby? Nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Gdzie mam iść? To jest zamknięte. Tam nic nie było, czyli co, ja mam tam iść, gdzie wiem, że chodzi tam jakiś posrany psychol? To jest chore, ale chyba nie mam wyboru. Dobra, przesuń to. To jest właśnie najgorsze, kiedy mam świadomość, że tam coś chodzi. No i co, wyskoczy mi coś na ryj? What? Czy tu coś jest? Siema. Jest ktoś w domu? <laughs> Wolałbym, żeby tu nikogo nie było. Okej, na razie się cieszę z tego powodu, niezmiernie. Okej, tutaj mamy szyb wentylacyjny. A nie, to nie jest szyb, to jest przejście do jakiegoś pokoju. O mój Boże! Jeszcze jaka muzyka się włączyła. Zbyt żywy, zbyt żywy. Kto to mówi niby? To jest jakiś... What? Okej, tu jest szyb wentylacyjny. Czy ja mogę tam wejść? Mogę, dobra. Ale zaraz, najpierw ja chcę tu obejrzeć wszystko. Jezus Maria. O, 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 o. Są dokumenty. Poczytamy. No podnieś je. Tam siedzi jakiś gościu. Nie chcę tam do niego iść. E, tab, tak? Dokumenty tym razem. Raport o kosztach projektu Walrider.
Raport stanu pacjenta, Rick Trager. Niestety to kolejny pacjent, który nie przeżył. Robiłem co w mojej mocy, ale jestem tylko lekarzem, a nie cudotwórcą. I jestem dosyć nowy w tym całym lekarzowaniu, więc nadal próbuję się we wszystkim połapać. W każdym razie ktoś powinien złapać za łeb ten katastrofalny projekt Walrider. Ucieka nam kasa, od kiedy wszystko się popsuło przez tego małego Billy'ego. Ale udało mi się odchudzić personel o ponad osiemdziesiąt osób. Oznacza to krótkotrwałe oszczędności przy wypłacaniu pensji oraz długotrwałe przy opłacaniu emerytur i opieki zdrowotnej. Poza tym sporo się dowiedziałem o biologii. Nie byłem wcześniej tego pewien, ale teraz mogę powiedzieć z absolutnym przekonaniem, że nie można żyć bez nerek. Człowiek uczy się całe życie. Pozdro. Pozdro w ogóle z dupy. Dobra, idziemy w takim razie tym szybem. Nie mogę spać, Wernick czeka na mnie w snach, spoko. Nie wiem nawet, kto to mówi. Zapewne jakiś tam pacjent, który przeżył za tymi zasłonami po prostu. Leży sobie i ledwo dycha. Wymień już tą baterię. Znów mamy dwie. Siema. Czemu taka muzyka? Co się dzieje? Weź cicho bądź. <gasps> O kuźwa, ktoś tu biegnie! Uciekamy stąd! Weźcie, wyjdźcie stąd w ogóle. Won! Otwieraj to. Spierdzielaj, spierdalaj stąd. Gdzie mam iść? O kuźwa, wyjdź! Zabarykaduj drzwi. O kuźwa, nie zdążę. No zamknij! Przesuwaj to. Jezu, gdyby nie było tej podpowiedzi zabarykaduj drzwi, to bym tego nie zrobił i bym tego nie prze... Aha, dobra. Jezu, ta muzyka, ja pierdzielę. Spieprzamy stąd. Ten zasrany pacjent nas zdradził, bo zaczął drzeć mordę. No idź. O kuźwa. Weszli. Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? No właśnie, Jezus Maria, ta kamera. Zamykaj to. Co znów zabyrako... Zabyra... <laughs> Zabarykadować, kurwa. Nie mogę się wysłowić. Zamykaj to. Dobra, już, nie wejdą chyba. Dobra. Spierdzielaj. Tutaj, tak? Ja nie wiem, czy ja nie pominąłem, pominąłem żadnych yy, baterii, ani nic takiego. Tutaj? Jezus Maria. Gdzie? Tu? No idź. <gasps> Ja pierdolę! Jezus Maria, oni byli tuż za mną! Idź, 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 idź. Jezu! Skacz! Boże.
Oni tu wejdą jakoś? Bo się za... O mój Boże! Chyba udało nam się uciec, bo już się skończyła muzyka. To był hardcore, powiem wam szczerze. Ja nie wiem, jakim cudem mi się to udało za pierwszym razem przejść. Że ja się nie pogubiłem w tym korytarzu. Ja biegłem na oślep po prostu. Jezu, jeszcze podskoczyłem na krześle pod sam koniec, jak zobaczyłem, że są tuż za mną. Dobra, powiem wam szczerze, ja mam dość. Nie wiem, czy było zapisywanie, ale chyba było. Z tego co... Chyba było zapisywanie, więc ja w tym momencie sobie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia i cześć.